Sponsorem programu jest moja firma telepapuga.pl. Porady prawne przez telefon, bez chodzenia do kancelarii. Radiowy Przegląd Prasy. Komentują Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj trochę nietypowo. Tydzień temu także było nietypowo, bo w studiu koncertowo-nagraniowym imienia Czesława Niemena w Radiu Koszalin spotkaliśmy się z Państwem. Spotkaliśmy się, czyli Wojciech Cejrowski i ja, z okazji 850. odcinka radiowego przeglądu prasy. Nie wszystko zmieściło się na antenie, a więc dzisiaj prezentuję Państwu fragment tego spotkania, który nie był emitowany na antenie. Dostałem płytę od pana, nie jedną.
Tak.
Co to, panie Wojciechu? Kowbojskie.
Tak, ale przez 15 lat muzyką country się zajmowałem w radiu, ale potem przeszedłem na tropikale.
A także na Tropikale.
Tak, ale z trójki też mnie wyrzucili, wie pan.
Też fajne. Szkoda, że...
<laughs> Przy poprzedniej kadencji, a jak pisiory przyszły, to mnie nie przyjęły, więc widzi pan, jaki jestem kolorowy.
<laughs> Ale to... Panie Wojciechu, nie. Stary kawał żydowski chyba mówi, że jak wyrzucają, to będą przyjmować, proszę pana. Tak się mówi, nie?
No może.
No, więc może tak będzie.
Nie żałuję, bo nie miałbym czasu.
Tak, ale wróćmy do tych naszych spotkań z odległych miejsc, w których pan przebywał. Były problemy, prawda?
Ile razy były problemy.
Telefon, jeszcze nie było internetu, nie było Skype'a czy czegoś innego.
Teraz mamy urządzenie takie, przez komputer się łączymy, nawet lepiej słychać, bo te stare nagrania, proszę pana, jeszcze taki piskliwy głos mam.
Tak, no. Tak.
Ja takiego w życiu nie mam, ale przez to radio jak mówię, to tam przez ten telefon się wypłaszczał głos.
Ile tu trzeba było... Nie, nie. Tak, piękny pan ma głos, piękny, piękny.
Głos rozklapciałej żaby. Natomiast teraz no, mamy komputery, jest dużo łatwiej, jak jest gdzieś zasięg.
Ale trzeba było zgrać godziny, różny czas tam, hotel, pamięta pan?
Proszę pana, godziny to do tej pory.
No.
Natomiast tak, budka na środku pustyni w Australii. Pierwsza budka nie działała, cholera jedna, bo ją piaskiem zawiało, więc nie dało się monet wrzucić. Ani karty wsadzić, była też na karty. Jechaliśmy na sygnale z ojcem moim przez plażę, szukając jakiejś drugiej budki. Dodzwoniłem się do pana w końcu.
Tak.
W Gwatemali musiałem budzić gościa. On miał mnie obudzić na rozmowę o nietypowej trzeciej nad ranem czy coś. Ja musiałem go budzić, żeby telefon podłączył. On spał w recepcji na podłodze.
Ale... Tak.
Różne takie.
Ale...
Raz dzwoniłem do pana z banku, który specjalnie otworzyli w środku nocy, bo to był jedyny telefon. I przyszedł dyrektor banku, otworzył skłódek bank, zamknęliśmy się w środku, no to noc, bał się napadu trochę. I dzwoniłem do pana z banku.
W Stanach Zjednoczonych, no można powiedzieć w wielu stanach Stanów Zjednoczonych, dostęp do broni powszechny. Trzeba tam minimum formalności spełnić, idzie pan do sklepu, kupuje pan broń, prawda?
Tak, nawet jest tak w niektórych miejscach, że oni w takim sklepie sprawdzają, mając kody w rejestrach policyjnych i broń ma pan prawo kupić, jeżeli nie ma przeciwwskazań. Sklepikarz daje panu licencję, czyli rejestruje fakt nabycia przez pana broni. Ot co?
No i tak by się wydawało, że dla prawdziwych mężczyzn to wielka gratka, ale oczywiście pojawiają się problemy różne, bo jak się ma broń, to można po nią sięgnąć. Jak się po nią sięgnie, to można komuś zrobić krzywdę, a nawet narobić wielkiego nieszczęścia. I cywilizowane kraje dochodzą do wniosku, raczej społeczeństwa tych krajów, że broni nie powinno być, panie Wojciechu, prawda?
No, do takiego wniosku dochodzą. Ja nie mam zdania w sprawie tym razem. Może to słońce Wysp Zielonego Przylądka powoduje. No, jestem w kropce. Kiedyś byłem orędownikiem tego, ale to wtedy więcej w Stanach mieszkałem, żeby każdy miał prawo mieć broń w domu.
No a teraz?
I teraz właściwie tak teoretycznie to bym chciał, żeby każdy miał prawo. Ale też chciałbym, żeby nikt z tego prawa nie korzystał.
Dlaczego pan raz tak, raz tak za bronią?
Proszę pana, to jest kwestia osobistych doświadczeń. Jak wspomniałem wtedy, <clears throat> nie mieszkałem na terenie na stałe, na którym jest dostęp do broni. Teraz mieszkam, wtedy jeszcze byłem też dużo młodszy, ogólnie mniej doświadczeń miałem życiowych. W tej chwili, kiedy mieszkam zimę w Arizonie pół roku i pół roku latem w Polsce, mam doświadczenia z dwóch krajów i to takie, że na stałe tam mieszkam. W jednym kraju nie mam pozwolenia na broń i raczej nikt by mi go nie wydał, bo mam żółte papiery i nikt nie ma dostępu do broni. W Arizonie z kolei i we wszystkich stanach południowych wszyscy mają konstytucyjne prawo do życia, w związku z tym mają konstytucyjne prawo do posiadania narzędzi, które służą do obrony mojego życia. Tak jak ma pan prawo posiadać gaśnicę przeciwpożarową w domu bez zezwolenia, tak ma pan prawo posiadać w domu karabin bez zezwolenia.
No ale do Polski, do Polski.
No i mając dwa doświadczenia, w tej chwili wiem, że gorzej jest w Polsce. Mnie osobiście, kiedy jadę do Ameryki, lepiej się czuję mając broń i mając prawo nosić ją na wierzchu, dokądkolwiek chcę iść, chyba że właściciel prywatnej posesji osobiście powie, a u mnie proszę nie nosić.
To zmieniać przepisy czy nie? Bo kiedyś jak
Moim zdaniem zdecydowanie trzeba przywrócić przepisy z przedwojennej Rzeczypospolitej, gdzie posiadanie broni było powszechne.
bardziej pozwolić.
Łatwiej jest się też obronić przed jakąś napaścią. Czasy są niebezpieczne. Putin wjechał na Ukrainę, deklaruje, że chciałby przyjechać do Polski.
Konik, konik, proszę państwa, Putin, no proszę, proszę, konik.
Nie konik. Syryjczycy włażą do Europy. To jest potencjalne zagrożenie wybuchem takiej wiosny ludów.
Ale do broni.
No do broni mówię.
Czyli mieć, żeby się przed Putinem, proszę pana, armatu.
Gdyby w każdym domu była, To Putin ma mniej ochoty tu przyjechać, bo widzi ten potencjał. Ludzie może nie są zorganizowani, ale są w stanie zwołać partyzantkę w ciągu jednego telefonu. Bo wszyscy mają, są przygotowani, mają w domu amunicję, pan ma, ja mam, wszyscy mają, więc dzwonią do siebie, bo przyjechał Putin, bronimy Koszalina, no.
Akurat tak.
Więc łatwiej jest się obronić, kiedy pan ma sprzęt i zaznajomienie ze sprzętem.
Akurat mam inny argument na prawo do posiadania broni, całkiem inny niż pan. Nie obrona przed Putinem, proszę pana, przed bandytą, który przyjdzie do domu wieczorem, w nocy i tak dalej.
No, przed bandą Syryjczyków, którym się skończyło w Niemczech.
Putina, powiedziałbym dzielnie, Putina się nie boję, wie pan, bo nie napadnie.
No pana może nie, ale do mnie by od razu przyjechał, wie pan.
Tak, ja tak sądzę. Ale proszę pana, <laughs> no tak, dziękuję bardzo, bardzo dziękuję.
To jest kwestia politycznych afiliacji. Do mnie by przyszli mnie wyjąć z domu do internatu od razu.
No. To niech pan posłucha, jak o panu powiedzieli i co sam pan zauważył.
Najczęściej jestem oczywiście zbrodniarzem, bo uważam, że można sobie swoje drzewo wyciąć i wrzucić do kominka.
Nie, proszę pana, nie jest pan zbrodniarzem. Właśnie wielu ludzi mówi, że tak, tak można robić. Oczywiście pojawia się problem, jeśli chodzi o drzewa przy drogach, bo niektórzy mówią, że to a pięknie ocieniają, latem się przyjemnie jeździ, a
A zimą nie nawiewa śniegu.
drudzy mówią, a to można trafić w drzewo niechcący, jak się wpada w poślizg. No ale jak się jedzie drogą, to się powinno być rozważnym.
No albo można, proszę pana, wylecieć w pole i też tę krzywdę zrobić, bo się człowiek przekoziołkuje, więc tam gadanie.
Tak, to była kwestia, proszę państwa, z możliwości bez zgody wycinania drzew na własnej posesji. Ale pozwoli pan i pozwolą państwo, że powiem o jednej rzeczy, która mnie zbulwersowała straszliwie, bo jak chciałem wyciąć u siebie rosnącą mnie w otoczeniu mojego domu olchę, taką leciwą, to musiałem mieć pozwolenie, napisać wniosek, dostać pozwolenie z gminy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast znam takie miejsce, gdzie wycięto potężne drzewo, lipę, chyba taką, nie wiem, 200-letnią, bo ktoś doszedł do wniosku, że ona nam zabudowaniom przeszkadza, więc nie było problemu. Prawda? O tym mówiliśmy.
Proszę pana, jeżeli to jest prywatna własność i jemu przeszkadza ta lipa, to jego lipa i jego drewno do kominka.
Ograniczenie praw. Ale nie jest.
Mnie się nie podoba taki układ, kiedy urzędnicy decydują o naszej posesji. Nie? Prawo budowlane, urzędnik siedzi na 4000 zł pensji ma i decyduje o mojej inwestycji dla mojej rodziny z moich cegieł wartej 150 tysięcy złotych. To jest nieprawidłowe. To ja powinienem sam wycinać drzewa, jeżeli one są moje. Co innego las państwowy. Natomiast no moja lipa, dziadek mój posadził, ja chcę wyciąć i spalić w kominku. Naprawdę moja sprawa.
No ale nie będzie pan tego w najbliższym czasie, nie uzyska pan takiego pozwolenia, tak samo jak nie będzie pan się cieszyć, jak usieje pan na Kociewiu łopatę wbije w ziemię, ropa panu wytryśnie i pan zadowolony, bo pan sobie szyb założy i będzie pan tę ropę czerpać.
Bo nie ma w Polsce prawa własności.
Nie, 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 nie.
Nie ma w Polsce prawa własności.
Państwo panu zabierze, panie Wojciechu.
Jest limitowane prawo własności.
Tak. No i
Mają państwo tyle ziemi, jak jest woda pod spodem, to jest państwowa, jak jest ropa pod spodem, to jest państwowa, jak jest węgiel, to jest państwowy. U mnie w Arizonie wszystko, co jest pod spodem, jest moje. Kaczki, które lecą nad moją działką, są moje, nawet po sezonie. Jeżeli u mnie jeleń się pojawi na moim terenie, w moim lesie, to mogę go zastrzelić i zeżreć.
To na tym polega prawo własności.
Czyli lepsze.
Mój dom mogę wyburzyć, mogę przemalować, a tutaj jak pan ma, nie daj Boże, XIX-wieczną kamieniczkę, tak jak tutaj stoją dookoła, czy z początku XX wieku, ale już minęło 100 lat, a nawet chyba 50 wystarczy, to nie może pan zmienić elewacji we własnej kamienicy, bo urzędnik decyduje.
Ciekawe, no tak, ciekawe, panie Wojciechu, czy jakby pan wystartował w wyborach, że tak brzydko to nazwę, nie tam, no.
Mam żółte papiery, nie mogę.
Można, dlaczego pan mówi, jakie? Nie ma żółtych papierów jako takie, no.
Mam żółte papiery. Ja mam od psychiatry papiery, bo proszę pana, nie unikałem wojska.
Ale to jak pan wojska unikał, to pan sobie... Nie?
Wojska z powodów politycznych mnie zwolnili. W stanie wojennym poszedłem na komisję, taką teczkę już miałem wtedy z ojcem i z dziadkiem moim i oni powiedzieli, ej, idź pan stąd. Nie chcieli mi dać dostępu do broni w stanie wojennym.
Przydało się.
To się, tak, teczka mi się wtedy przydała, na ubecji miałem ją. Natomiast żółte papiery zrobiłem przed maturą, czyli trochę wcześniej. Przez 4 lata chodziłem do psychiatry, bo wtedy nie było jeszcze w kuratorium zarejestrowanej jednostki chorobowej dysleksja.
Czyli myślał pan strategicznie, rozumiem.
Po podstawówce mi to pani od polskiego moja powiedziała, chłopcze, ty robisz takie błędy ortograficzne, że to musi być choroba.
Przewidywał pan, tak.
Próbowałam cię nauczyć, wiem, że jesteś pracowitym chłopcem. Ze wszystkich przedmiotów miałem piątki, z polskiego trójkę, bo ona mi za wszystko stawiała piątkę, za treść, dwóje za tę ortografię. I ledwo, ledwo na trójki z minusem wychodziłem z polskiego, chociaż byłem genialnym pisarczykiem. I ona mi doradziła, chodź do psychiatry. Znalazła mi psychiatrę i przez całą szkołę średnią chodziłem na zajęcia do psychiatry, który napisał z tego doktorat i stwierdził po 4 latach, chłopcze, ty naprawdę masz chorobę umysłową, jeszcze nie wiemy, jak ją nazwać i tak dalej. Ja na przykład, dla mnie jest to samo litera L i siódemka. Bo to jest tak, jak pan by patrzył na młotek. Położył pan młotek na podłodze. Czy go pan położy tak, czy do góry nogami, to pan widzi młotek. Ja tak samo widzę L i siódemkę. I całą inną masę liter. I w związku z tym robię błędy takie, żeby się pan nie spodziewał.
No dobrze, ale to... Ale nie powoduje to u pana niebezpiecznych zachowań, agresji i tak dalej.
J i L to samo dla mnie. Ale mam psychikę.
Mam nadzieję to.
Wie pan, jak komputer mi wszystko podkreśla wężykiem, to zaczynam się niebezpiecznie zachowywać.
Tak. Dzisiaj to już wszystko. Spotkamy się za tydzień. Do usłyszenia.
Był to radiowy przegląd prasy. Komentowali Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.